W zeszłym roku sprzedałem ponad pięć tysięcy zamówień dla klientów. W tym wideo powiem, jakie są najlepsze źródła ruchu dla sklepów internetowych, żeby sprzedawać. Jestem Adam Jagłowski, pomogłem moim klientom zarobić miliony złotych, robię reklamy, marketing i zwiększam zyski biznesów B dwa C od dziesięciu lat. Gdybyś miał odpowiedzieć, jaki jest najlepszy ruch dla Ciebie, to pewnie byś powiedział, że taki, który jest zdecydowany i kupuje dużo. Ale czy to do końca prawda? Najlepszy ruch w sklepie internetowym to byłby ten, który po prostu ma największy zwrot z reklam. Czyli można inwestować w drogi, ale często dobry ruch z wyszukiwarek, ale można inwestować też w tani ruch, na przykład z reklamy banerowej na witrynach. Czyli ten odcinek będzie bardziej o tym, skąd brać ruch, żeby sprzedawać z zyskiem. Podam miejsca oczywiste wraz z wyjaśnieniem, ale też nieoczywiste. Pierwsze cenne źródło ruchu to dotarcie do już naszych klientów, czyli mailingi. Ten kanał często przynosi zdecydowanych użytkowników, mogą to być ludzie, którzy przeszli cały lejek z nami i nam ufają, mogą to być też ludzie na późnym etapie w ścieżce zakupowej, skoro nam podali e-mail za rabat. W dodatku istotnym elementem jest kontekst. W swojej skrzynce mailowej klient jest mniej rozproszony niż w każdym innym miejscu w internecie, więc może spokojnie kupować. Drugie oczywiste miejsce to wyszukiwarki. Jak ktoś szuka produktu, to wyraża bardzo silną intencję zakupową. To znaczy, że jest bliski, by kupić tak, jak najarany facet w strip klubie kupuje kolejny taniec. Tutaj mam na myśli typowe reklamy tekstowe, jak i reklamy produktowe. Ten ruch można kupić zarówno w Google Ads, jak i Microsoft Advertising. Trzecie typowe miejsce to social media. Dlaczego ruch social mediów jak Facebook, Instagram, YouTube i TikTok jest dobry? Chodzi o to, że te platformy bardzo dużo wiedzą o swoich użytkownikach i też potrafią stwierdzić, kto jest bliski zakupom. Jest jednak istotna różnica między reklamą w social media a reklamą w wyszukiwarce. Gdy reklamujesz się w wyszukiwarce, to przechwytujesz już istniejący popyt. W angielskim nazywa się to demand capture. W social media z kolei wygrywasz uwagę i tworzysz popyt na to, co sprzedajesz. Ta część reklamy nazywa się demand generation. Dlaczego o tym mówię? A, bo mi się nudzi, wiesz? A na poważnie to jest to ważne, bo jest ograniczona ilość popytu na rynku w danej chwili. Mawia się w marketingu, że w zgarnianiu popytu robi się miliony, a w tworzeniu popytu miliardy. I trochę tak jest, że jeśli opanujesz generowanie popytu, to możesz bardzo skutecznie skalować. A ja bym chciał skalować swój kanał na YouTubie, więc jakbyś mógł zasubskrybować, to pomogłoby to Tobie i mi. Reklamę w social mediach możesz kupić na ich platformach, jak Meta Ads, Google Ads, TikTok Ads i X Ads, czyli tej platformie Elona Muska. Czwarty sposób pozyskiwania ruchu to reklama na witrynach internetowych.
Reklama na witrynach internetowych jest już mniej kalorycznym ruchem. Mniej kalorycznym, czyli mniej wartościowym według slangu branżowego. Ale często można w ten sposób zdobyć sporo tańszych kliknięć. A jeśli się to rozegra dobrze, to również można sprzedawać z zyskiem. Tutaj można policzyć reklamę banerową, natywną i wideo. Reklamę na witrynach można kupić bezpośrednio od wydawców, w Google Ads i w narzędziach do zakupu zautomatyzowanego, czyli Programmatic. Piąte miejsce pozyskiwania ruchu to witryny z ciemnej strony internetu. Chodzi o torrenty, strony z miłością i tak dalej. To miejsce zasługuje na swoją kategorię, bo cechuje się bardzo tanim ruchem, ale to również bardzo niskiej jakości, co nie oznacza, że nie idzie zarobić na takim ruchu. Aczkolwiek nie jest to dla każdego. Możliwe, że nie chciałbyś pokazywać swojej marki obok dziewczyny, która ładuje na raz cztery, albo nieważne, bo nieważne, ale jest to dobre miejsce dla branż, które mają problem z reklamą w innym miejscu, jak na przykład dla bookmacherów, suplementów, sklepów z erotyką. Szósty sposób pozyskiwania ruchu to współpraca z influencerami. Też jest to reklama na social media, ale zasługuje na swoją kategorię. Taka reklama może działać z kilku powodów. Przede wszystkim influencerzy cieszą się bardzo wysokim zaufaniem i są lubiani, więc ktoś, kto zobaczy fajny materiał, w którym ich idol poleca jakiś produkt, to istnieje szansa, że skutecznie wygenerują popyt. Siódmą kategorią są przekierowania z długich treści, jak artykuły czy wideo. Istnieje typ marketingu, w którym tworzy się dłuższe treści lub kupuje ich tworzenie na zewnętrznych mediach, na przykład na stronie wydawcy. W takim artykule może być opisany nasz produkt i kierować do naszego sklepu. Taki ruch może być wartościowy z racji kontekstu. Ktoś u wydawcy, któremu ufa, zainteresował się takim artykułem, przeczytał powiązany artykuł, zainteresował się produktem i przyszedł do nas. To wyraża dość silną intencję. To były główne sposoby pozyskiwania ruchu, żeby sprzedawać w sklepie internetowym. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam do subskrypcji i polubienia. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału i bardzo to doceniam. Jeśli chcesz rozwinąć swój ecommerce, to skorzystaj z linku w opisie, aby umówić się na rozmowę.